Witajcie, moi drodzy, z tej strony Jankos i widzimy się tutaj w opisie patcha 10.16, czyli patcha, który będzie grany na europejskich playoffach, które zaczynają się za 3 tygodnie. W tym momencie mamy ostatnią kolejkę LEC numer 8, potem będzie tydzień przerwy i zaczynamy playoffy. Więc to będzie playoffowy patch. Oczywiście wchodzi do gry nowa postać Yone, czyli brat Yasuo, czyli kolejna postać, która będzie robić po 10 deadów w grze i machać swoim mieczem na Q. Yone będzie w playoffach wyłączony, Yone również będzie wyłączony w trakcie Mistrzostw Świata, więc jeżeli chodzi o pro graczy, to możecie go tylko oglądać na streamkach, na YouTubie, czy no właśnie na jakiś tam high elo, ale na takich pro stricte rozgrywkach go nie będzie. Postać wygląda dość fajnie, no cóż, mam nadzieję, że będzie dało się nim podżunglować. Akali, technika pięciu cięć, obrażenia podstawowe zwiększone o 5 punktów, salto shurikena, rodzaj obrażeń teraz to będą obrażenia magiczne. Co to znaczy dla Akali? To znaczy, że Akali będzie silniejsza na postacie, które nie mogą budować obrażeń, nie mogą budować Magic Resisty, czyli odporności na magię. A to nie znaczy, że będzie ona OP i dużo silniejsza, ale tak tyciu tyciu ją wzmocnili. Jeżeli jednak postać oczywiście buduje odporność na magię, to tutaj dużo się nie zmieniło. Nie są to jakieś kolosalne buffy. W tym patchu jest naprawdę ogrom zmian, ale żadne z tych zmian nie są duże. Ashka, dodatkowa prędkość ataku na Q została osłabiona o 20% na maksymalnym poziomie, czyli o 5% od drugiego poziomu umiejętności. Również wydaje mi się, że Ashka moim zdaniem nie była jakaś taka super OP, bo miała naprawdę dużo kontr, typu jakiś tam Malphite, tak? No ale jednak dużo, dużo drużynom dawała to, że ma hookshot, to, że ma R-kę, miała bardzo silny laning phase, więc rozumiem, dlaczego Riot zdecydował się znerfić Ashkę, mimo że w Europie aż tak grana nie była, to gdzieś tam właśnie w Azji często pikowana Ashka się po prostu często pojawiała, więc no cóż, trochę ją osłabili. Bard, to mnie bardziej cieszy, nienawidzę tej postaci. Zdrowie zmniejszono 15, ołtarz opiekuna, maksymalne leczenie zmniejszono o 15, maksujesz Q, więc po prostu o 15 na pierwszym poziomie. To są dość duże nerfy. Znaczy samo zdrowie nie jest aż tak ogromne, ale ten ołtarz opiekuna, tego bardzo dużo na linii używasz, więc sam fakt, że teraz będzie mniej leczył o 15 za jeden heal, to powinno osłabić troszeczkę jego laning phase, jeżeli Bard na przykład dostanie hooka i zostanie obity. Evelynn. Czas odnowienia Q został zmniejszony do 4 sekund. Usunięto. Trafienie potwora nie skraca już czasu odnowienia kolca nienawiści o 50%. Czyli Ewka teraz to niby ma być flex pick i niby ma się ją grać też na linii. Moim zdaniem to jest bzdura. Moim zdaniem Ewką nie da się wylejnować. Moim zdaniem tu się nic kompletnie nie zmieni. W lesie również się nic kompletnie nie zmieni. Więc no cóż, nic się nie zmieniło, no Ewka po prostu coś z nią zrobili, ale nic z nią nie zrobili. Fiora, wypad. Czas odnowienia Q został zmniejszony o 2 sekundy na maksymalnym poziomie, ale za to teraz trafienie wroga skraca czas odnowienia o 50%.
a nie o 60%. Czyli to są buffy, bo na tą chwilę to skraca, jak widzicie, o 3 sekundy, a było o 3,2, ale zyskujesz 2 sekundy na samej umiejętności Q, czyli 1,8 sekundy mniej jako tako bez CDR-ki. A to są duże buffy na Fiorę. Ona i tak miaży na split pushu. Oczywiście Fiora w teamfightach taka dobra nie jest, a teraz jest meta pod teamfighty, więc wątpię, żeby ona była dużo grana, ale jest mocniejsza. Hecarim. Niszczycielska szarża. Dodatkowa prędkość ruchu została zwiększona o 25% przez maksymalna wartość w czwartej sekundzie, czyli no właśnie w tej czwartej sekundzie będzie trochę szybsi. No cóż, Hecarima niedawno nagrałem, dostał teraz lekkie buffy do movement speeda. No nie są to złe buffy, tak, szczególnie, że teraz ludzie grają Sonę Lux na bocie i wtedy taki Hecarim na proplayu w kompozycji byłby naprawdę fajny. Jax, kontratak, czas odnowienia został zmniejszony o 2 sekundy tylko i wyłącznie na początkowych poziomach. Więc to są no, dość duże buffy na linię. Będzie zdecydowanie łatwiej mu się lane'ować na Camille czy właśnie na Fiorę. A i tak w tych matchupach Jax był dość silny, więc pewnie gracze Jaxa są bardzo zadowoleni. Jhin, Szept, umiejętność Biernasz. Obrażenia czwartego strzału przeciwko budowlom to będzie 1,5 punktów całkowitych obrażeń ataku. Więc troszeczkę więcej, ale tylko budowlą, czyli zwiększyli jego obrażenia tylko i wyłącznie, jak niszczy turety. Ma to sens, no bo wiecie, jak cztery strzały, a potem musi przeładować, no to on tych turetów za szybko, te turety no, za szybko nie niszczył, więc będzie je niszczyć trochę szybciej. Jinx, zdjęty limit dodatkowych obrażeń R. Naprawiono błąd limitu dodatkowych obrażeń. 375 punktów obrażeń przeciwko głównemu celowi, będącemu bohaterem. Teraz bez limitu przeciwko wszystkim celom. Celom, przepraszam. Czyli jeżeli teraz traficie super mega rakietą śmierci, to powinna zadawać większe obrażenia. Ale to był niby błąd, czyli bug, a nie jakiś taki super buff, więc nie wiem dokładnie, jak to będzie działać. Karma, mocne nerfy, wewnętrzny płomień, koszt many zawsze 65, czas odnowienia o 2 sekundy większy. A moim zdaniem to Karmę troszeczkę z mety wyeliminuje. Ona była grana na topie, na midzie i na supporcie, więc nie dziwię się, że dostała nerfy, ale to ją troszeczkę moim zdaniem zabija, bo jej laning phase będzie dużo, dużo, dużo gorszy. Karthus, zrównanie z ziemią. Skalowanie obrażeń zostało zmniejszone o 0,05 punktów umiejętności, czyli nie są to duże nerfy, ale niektórzy tam Karthusem grali. Przyjemne nerfy, bo jak Karthus jest nafidowany, to nie da się na ten wygrać. Kha'Zix, za kosztu ich strachu. Dodatkowe obrażenia zadawane odizolowanym celom zmniejszono o 10%. Czyli było to 100% przed buffami, potem to było 120% po buffach i teraz wracamy do 110, czyli pomiędzy 50% mniej, jeżeli liczyć samego buffa z 20 na 10%, a ja.
Moim zdaniem Kha'Zix dalej będzie bardzo silny, szczególnie w solo queue, bo w tej mecie po prostu mamy dużo postaci, które są, no, łatwo się zabija je Kha'Zixiem, tak? Postaci typu Orianna, typu Azir, typu Zoe, typu jakaś tam, nie wiem, nawet, no Caitlyn nawet nie jest najgorsza, ale Ashka właśnie, takie postacie są beznadziejne na Kha'Zixa, łatwo się zabija, więc Kha'Zix dalej zostanie w mecie. Lucian, obrażenia zwiększono o 10 na Q i rzeź R, wystrzelone pociski zwiększono o 2, potem o 3, a potem o 4. No nie wiem, jak mocne są te buffy na R-kę i nie wiem, jak mocne są te buffy na przebijające światło, ale możliwe, że Lucian będzie teraz AD carry typowo pod linię, bo Lucian nie skaluje się najlepiej, ale można nim dominować linię, więc może niektórzy będą tym Lucianem grać. A moim zdaniem to nie jest najlepsza postać w mecie, jeżeli wiecie, jakaś Caitlyn, która ma dwa razy <laughs> większy zasięg prawie jest grana, ale może się mylę, tak? Nie znam się aż tak na bocie. Miss Fortune, obrażenia zwiększono o 2. Również to są taki lekki ukłon w stronę AD carry, żeby po prostu trochę więcej AD carry się pojawiło w mecie, a nie tylko mamy na tą chwilę Caitlyn, która jest najbardziej OP, Aphelios, który dalej jest nie do końca zbalansowany, niektórzy grali tą Ashką, no i kogo jeszcze tam mieliśmy, Ezreala oczywiście granego, więc teraz to są takie tyciu buffy do innych AD carry, żeby no troszeczkę bardziej się pojawiali. Kai'Sa też była leciutko buffowana wcześniej. Morgana, czas mroczne uwiązanie, czas odnowienia o sekundę mniejszy, czyli Morgana będzie troszeczkę lepsza na linii. Morgana w niektórych sytuacjach grana, szczególnie Morgana Caitlyn to jest super, super combo na bocie. Jeżeli gracie na jakiegoś tam Nautilusa, to jej spell shield jest po prostu boski. I wasz laning phase jest bardzo mocny, więc to są fajne buffy na Morganę. Postać, która już teraz pojawiała się w mecie i będzie jeszcze trochę silniejsza, no bo wiadomo, niełatwo trafić Q, więc ma więcej szans na to, że teraz no, rzuci, może ktoś tam wasz, wiecie, brązowy kolega trafi. Nautilus, Gniew Tytana, wytrzymałość tarczy zmniejszono o 15. No z tego co wiem, W się nie maksuje, tylko najpierw E, najpierw Q, a potem chyba E, więc no są to leciutkie nerfy na linię, że łatwiej go obić albo zabić, jeżeli on wchodzi na ciebie. No, 15 życia to nie jest dużo, ale zawsze. Myślę, że dalej Nautilus będzie w mecie przez swoją R-kę. Neeko. Obrażenia zwiększone na Q, obrażenia Q zwiększono o 10, obrażenia rozkwitu zwiększono o 5. Pamiętajcie, że rozkwit, z tego co wiem, może prokować się dwa razy. Czyli w sumie te obrażenia zostały o 20 zwiększone na Q już na pierwszym poziomie, jeżeli oczywiście dwa razy użyjesz rozkwitu. A myślę, że Neeko może będzie w mecie dzięki temu, bo łatwiej będzie się puszować. Poza tym Neeko to takie trochę dziecko Lilii i Hecarima, więc wiecie, może taka kompozycja Neeko, Lilia, Hecarim tak fajnie się będzie grało, bo podobne postaci czy coś w tym stylu. W każdym razie, no nie, myślę, że będzie trochę grane. Nocturne to są tylko i wyłącznie nerfy na linię. Czas odnowienia pasywki zwiększono o 4 sekundy, ale teraz skrócenie czasu odnowienia przy trafieniu to będzie się skracało o 3 sekundy, a nie o 2. Czyli generalnie to są buffy, im więcej masz attack speeda. Im więcej masz attack speeda, tym no, lepiej powinna teraz działać pasywka.
Ale na początku będzie bardzo podobnie działać. W każdym razie to są głównie nerfy na linię w dżungli, nie powinniście tego odczuć. Nocturne dalej jest w porządku. Rakan, lotność, dodatkowa prędkość ruchu zwiększona o 25%, czyli po prostu łatwiej grać Rakanem, łatwiej inicjować. Sett, sierpowy, obrażenia podstawowe zmniejszone o 20 na maksymalnym poziomie, rozbijacz twarzy zmniejszone o 40 na maksymalnym poziomie. No ja trochę gram Settem i mimo że moje gry na scenie chyba tylko jedna nie wyszły najlepiej, to teraz jestem w sumie takim dość bogiem Setta i mam takie six-pack jak on. Ale to są nerfy głównie na late game i w dżungli maksujesz Q, a potem W, więc to raczej nie tyczy dżunglerów, jak już to Seta na linii, które maksował W, więc no nas nie przejmujemy się jako dżunglerzy, ale są to jakieś tam nerfy. Skarner, skalowanie obrażeń zwiększono o 0,05 obrażeń ataku i koszt many zmniejszono o 10. Koszt many bezużyteczny i tak nie miał problemu z maną, ale troszeczkę lepiej będzie clearował las, jeżeli szczególnie zbudujecie coś pod AD, więc przyjemne buffy. Syndra, mroczna kula, obrażenia podstawy zmniejszono o 20 na maksymalnym poziomie. To jest dość duży nerf do Syndry, bo Syndra bardzo często trafiała z Q. Mnie to, generalnie Syndra jest postacią, że czasami jak użyję Q i R, to i tak cię zabije i tak, i <laughs> te 20 obrażeń nic nie zrobi. Ale są teamfighty, w których ona używa tego Q bardzo dużo, albo jak pushuje linię, więc to są dość duże nerfy na Syndrę. Tristana, czas na boom. E zadaje teraz 1% więcej obrażeń za każde 3% szansy na trafienie krytyczne. Maksymalnie 33% dodatkowych obrażeń. To są bardzo fajne buffy, bo każda Tristana idzie pod crita. Więc są to zdecydowanie buffy do damage'a. Nie wiem, czy to spowoduje, że ona jest w mecie, ale mówię, Riot stara się troszeczkę więcej AD carry zbuffować. Veigar, odporność na magię zwiększono o 2. No to chyba nic nie musimy mówić. Volibear, dodatkowa prędkość ruchu została zmniejszona do 26% na maksymalnym poziomie, nadal się podwaja, kiedy kogoś gonisz. Na Volibearze maksowało się Q, a nie W, dlatego że dzięki temu mogłeś kogoś dogonić i go złapać i go zabić. Teraz zdecydowanie to maksowanie Q już nie będzie takie fajne, ale chyba dalej będziesz maksować Q, tak mi się wydaje, bo dalej chcesz kogoś dogonić i go zabić wtedy. No ale są to dość duże nerfy na Volibeara. Yasuo, odporność na magię jest zwiększona o 2, RK ostatnie tchnienie, obrażenia podstawy zwiększono o 50, a potem o 100. Dość duże buffy, szczególnie jeżeli grasz Yasuo na postacie, które zadają magiczne obrażenia. Wydaje mi się, że Yasuo może być w mecie, szczególnie na Mistrzostwa Świata, a Yasuo przyjemnie się ogląda, no może nie w twoim teamie, ale wiecie, jak oglądacie jakąś inną grę, to albo się z niego śmiejecie, albo on fajne playsy robi, więc może na Mistrzostwa Świata będzie widoczny. Umiejętność bierna, krótki lont. Skalowanie dodatkowych obrażeń zostało zwiększone do 0,5 punktów umiejętności i mnożnik obrażeń zadanych budowlą to będzie 2,5%, 2 razy 2,5 moc umiejętności również, czyli Ziggs będzie teraz totalnym niszczycielem turetów, jeżeli będzie mógł prokować pasywkę, a już teraz był niszczycielem turetów przez swoje W. Więc Ziggs może również być grany w niektórych matchupach, w których może pushować, ale na pewno nie na Yasuo. Płaszcz Nimbu. Dodatkowa prędkość ruchu została zmniejszona o 5%.
Czas odnowienia czaru przywoływacza 0, 100, 250 sekund, czyli tu się nic nie zmieniło. No cóż, płaszcz Nimbu został znerfiony o 5% na takiego właśnie set, przez to dostał nerfy, tak, bo z tego korzystał. Hexflash generalnie z płaszczem, tym płaszczem był dobry, teraz będzie gorszy. No i postacie typu Zoe i tak dalej, oczywiście to na tym ucierpią. Dużo postaci to używało, więc się nie dziwię, bardzo silna masterka. Tu są same zmiany na Aramie, wyważające Nexus Bliston, tym się nie interesujemy. Możemy oczywiście te fajne skórki sprawdzić, bo one tutaj powychodziły. To jest Riven, nie wiem czego dokładnie, Spirit Blossom, bardzo ładnie wygląda. To jest... Nie pamiętam, czy to była moja waifu, czy nie, chyba tak. Tutaj mamy Cassiopeję, która aż jej się krew chyba tutaj leje z buzi, to też bardzo fajnie wygląda. Kogo my tu jeszcze mamy? Ahri. Te skiny są bardzo ładne. Generalnie nie wiem, czy wiecie, ale w kliencie to są teraz takie misje, które robisz i oddajesz jakby punkty swoim tam wybranym bohaterom i możesz z nimi flirtować, może nie do końca, ale bardziej rozmawiać. I właśnie chcę oddać mój punkt serca Riven, ale jeszcze go nie zdobyłem. I ona ma fajną klatę, też chciałbym mieć taką klatę. No cóż, to było na tyle. Zostawiam was w tym momencie. Idę do mojej waifu Riven. I wszystkich was pozdrawiam. Mam nadzieję na łapeczkę w górę i widzimy się w następnym filmiku. Prawdopodobnie będzie to omówienie jakiejś tam gry kogoś, <laughs> żeby pokazać, jak możecie lepiej grać. Miłego wieczoru i do widzenia. Pa, pa.